Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim.
6 września w Muzeum Regionalnym odbyła się gala z okazji 45-lecia rugby w Siedlcach.
Czy ja myślę, że przede wszystkim najważniejsze jest dla tych osób, które to rugby tutaj w Siedlcach tworzyło, rozwijało i cały czas rozwija, działa. Nie ukrywam, że dla Siedlec jest to o tyle bardzo ważne, że to siedleckie rugby no, rozsławia nasze miasto, bo jednak i też promuje, bo tutaj mamy no, drużynę w najwyższej klasie rozgrywkowej, walczy o medale Mistrzostw Polski, więc no, chyba lepszej reklamy dla miasta, jak właśnie poprzez taki sport takich można powiedzieć, że charakterny, no chyba nie ma lepszej reklamy.
Zebranych gości przywitał dyrektor Muzeum Regionalnego Sławomir Kordaczuk. W swoim wystąpieniu zachęcił środowisko rugby do przygotowania wystawy na zbliżające się wielkimi krokami półwiecze rugby w Siedlcach. W rolę mistrza rugbowej ceremonii wcielił się Jacek Wierzbicki, który przedstawił medalowe dokonania dyscypliny w mijającym 45-leciu.
Dla nas rugby jest najważniejszym jakby motorem napędowym naszego życia. Ja osobiście jestem w tej dyscyplinie 41 lat. Moi koledzy nieco dłużej, bo rugby działa od 79, to, tak jak wspomniałeś, 45 lat mamy w tym roku. Dla nas to jest po prostu, to jest życie. To my prawie nie oddzielamy tego, że to jest trening, to jest życie, tu idziemy do pracy, tu idziemy do szkoły. Rugby jest życiem, żyjemy według takiego schematu, że no jest zaplanowany jakiś czas treningów, jest zaplanowany czas meczów, czas odpoczynku. Jeżeli możemy, to gramy, później jeżeli już nie możemy, to pracujemy jako trenerzy, jako sędziowie, pomagamy. Po prostu no, jesteśmy w rugby, później kibicujemy. Generalnie tak naprawdę jak ktoś wejdzie w rugby raz, to ciężko z niego wyjść.
Wiceprezes Polskiego Związku Rugby Andrzej Kuć odczytał list gratulacyjny od prezesa Jarosława Prasała oraz wręczył odznaki PZR brązowe, srebrną i złote. Następnie nagrodzono mecenasów siedleckiego rugby, bez których wsparcia ta piękna dyscyplina nie miałaby szansy na rozwój. Jedną z ostatnich części gali było ogłoszenie wyników osobowości 45-lecia rugby w Siedlcach. Ankiety przeprowadzone wśród 92 zawodników, trenerów i działaczy pozwoliły wyłonić najlepszą piętnastkę. Osobowością 45-lecia został Jacek Wierzbicki.
Tylko ja nie byłem zaskoczony, bo liczyłem głosy w tym plebiscycie. I jest taka maksyma, że kto liczy głosy, ten wygrywa. No taki żart oczywiście. Jestem oczywiście tym zaszczycony, ale to dlatego, że ja łączę jakby wszystkie pokolenia z tego rugby.
Bo jestem tutaj od 1983 roku i prawie wszyscy zawodnicy mnie znają. Dlatego bardzo dużo osób na mnie głosowało, nie dając mi wcale najwyższych punktów, ale te głosy zbierane przez wszystkich jakby oddających głosy w tym plebiscycie pozwoliły mi w tym plebiscycie wygrać, o czym oczywiście jestem bardzo z tego dumny.
Siedleckie kluby rugby, pracujące od lat na rzecz ukochanej dyscypliny, zostały uhonorowane przez miasto Siedlce, ARMS, STH Siedlce oraz UKS Basket Siedlce. Na koniec gali dokonano odsłonięcia najmniejszej wystawy polskiego rugby.
No, takim ukoronowaniem tego 45-lecia rugby jest to marzenie, które ma w tej chwili już możemy mocno mówić złoty kolor. W tym sezonie Pogoń będzie walczyła o złoty medal Mistrzostw Polski i to by było piękne ukoronowanie tego 45-lecia, a my jako samorząd siedlecki, Rada Miasta Siedlce wraz z prezydentem zapewniamy całą społeczność rugby i całe sportowe Siedlce o życzliwości dla tego sportu, który jest nam głęboko, głęboko zakorzeniony w sercu.